Kochani, odkryłem, że jestem lwem w podrywaniu tutaj w Londynie. Dlaczego? Dlatego, że Hiszpanka, którą poznałem w hostelu i rozmawiałem, to w niecałą godzinę już się trzymaliśmy za ręce. Ja sobie leżałem obok niej i trzymaliśmy się za ręce. Później ten sam pokój, leżeliśmy razem, co nie, na łóżku, rozmawiając, opowiadając o sobie. No i zauważyłem, że sposoby, które wykorzystuję do tego, aby poderwać, one działają. One naprawdę działają. Ja wam nie wytłumaczę, jakie to są sposoby. Nie wytłumaczę, jak to zrobić, no nie, żeby ten sposób zadziałał. Po prostu musisz mieć swój własny sposób, musisz wiedzieć, jak podejść do tej kobiety, z którą rozmawiasz. Nie możesz się bać, nie możesz mieć w głowie myśli, a co jeśli to, a co jeśli tamto, no nie, musisz być odważny. Człowieku, jesteś mężczyzną, musisz być odważny, musisz, wiesz, twardo stąpać po ziemi, no nie? Jeżeli kobieta ci powie nie, okej, spoko, nie, no nie, ze szacunkiem, ale jeżeli zacznie z tobą gadać, no to jest już to plus. A jeżeli powiedzmy zauważysz, że jest okazja do zaczepki takiej, powiedzmy, masz na kanapie poduszkę, ona siedzi obok, no to zaczepiaj ją tą poduszką, no nie? Leciutko tak ją dotykaj tą poduszką, ona weźmie drugą poduszkę, też będzie to robiła. No i jak powiedzmy zapytasz się jej, mogę się położyć obok? Okej, leżysz sobie obok, zaczepiasz ją, a co jest najlepsze? Swoją rękę, no nie? Swoją ręką zaczepiasz rękę jej, no nie? Jej rękę, czyli powiedzmy to dochodzi do pierwszego styknięcia się dłoni, co nie? No, a potem to już musisz sam rozegrać, aby się trzymać za ręce, czy nawet, no nie wiem, czy nawet przytulić się, żeby coś po prostu z tego było, no nie? Żeby dała potem kontakt, na przykład, żebyście się spotykali. Ja wykorzystałem właśnie ten sposób, o którym teraz powiedziałem. Jutro się spotykam z nią. Jeju, ja się trochę boję, bo jak ona mi powie, że chce się spotkać <laughs> powiedzmy z 5 kilometrów ode mnie, no to o nie, to będę chciał zmienić lokalizację, żeby to ona gdzieś tam bliżej mnie, bo ja nie znam Londynu, serio, no.